Tak jak co roku, również i w tym roku, w okresie Wielkanocy nie zapomnieliśmy o naszych sąsiadach. Kontynuujemy piękną tradycję, którą kultywujemy podczas Bożego Narodzenia, Wielkanocy i Święta Aşury. Nasi wolontariusze z miłością przygotowali prezenty i zapukali do drzwi sąsiadów, aby złożyć życzenia i podzielić się radością świąt. Naszym celem jest szerzenie przyjaźni i pokoju poprzez to, co najbliższe sąsiedztwo. Chcemy, by ten gest rozprzestrzeniał się od drzwi do drzwi. Wesołych Świąt Wielkanocnych! Niech ten czas będzie pełen ciepła i wspólnoty.